18 maja 1920 roku w małym miasteczku Wadowice przyszedł na świat chłopiec, któremu nadano imię Karol. Nikt wtedy nie przypuszczał, że to dziecko stanie się jednym z największych autorytetów XX wieku. W 105. rocznicę jego urodzin wspominamy nie tylko papieża, ale przede wszystkim świętego człowieka, Jana Pawła II. Młodość i droga do kapłaństwa. Karol Wojtyła dorastał w trudnych czasach. Wojna, utrata bliskich, konieczność pracy fizycznej. A jednak w tym wszystkim rodziło się w nim powołanie. Już wtedy zachwycał się prawdą, pięknem i miłością. To właśnie w cieniu cierpienia dojrzewała jego głęboka wiara.
Człowiek nie może siebie sam do końca zrozumieć bez Chrystusa.
Pontyfikat, który poruszył świat. 16 października 1978 roku świat usłyszał słowa Habemus Papam. Karol Wojtyła został wybrany papieżem jako pierwszy Słowianin w historii. Przybrał imię Jan Paweł II. Jego pierwsze słowa wstrząsnęły światem.
Nie lękajcie się! Otwórzcie drzwi Chrystusowi!
Odważny, bliski ludziom, podróżujący bez wytchnienia. Dotarł do ponad 130 krajów, niosąc pokój, nadzieję i Ewangelię. Był papieżem młodych, rodzin, cierpiących i ubogich. Miłość do człowieka i miłosierdzia. Jan Paweł II całym swoim życiem głosił wartość ludzkiej godności. Był niezłomnym obrońcą życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Jego serce szczególnie biło dla tych, którzy cierpieli.
Miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość wszystko rozwiązała, dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała.
Jan Paweł II odszedł do domu Ojca 2 kwietnia 2005 roku, w Wigilię Niedzieli Miłosierdzia. Ale jego duch żyje w sercach milionów. Dziś, gdy świat tak bardzo potrzebuje nadziei, jego słowa znów rozbrzmiewają mocno i wyraźnie.
Wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali.
To wezwanie do świętości, do odwagi, do życia prawdziwego. Nie lękajmy się być świętymi. Nie lękajmy się być ludźmi modlitwy i miłości.